Kaszub na łowach, dwudziesty czwarty listopad, zima, dzień świra, łapanie z łodzi zimą, minus jeden. Woda jeszcze nie zamarzła, nie zdążyła się tak mocno wychłodzić pomimo już tygodniowych chyba mrozów, śniegów. Niestety nie wziąłem uchwytu do, do kamerki. Nie mam jakiej przymocować, więc z ręki nie będzie raczej nagrywania. Yy, brań, rzutów i tak dalej. Spinning. Coś tam widzicie, tu wisi. Po trzciny zobaczymy szczupaka. No to zestaw okoniowy. Oczywiście lekki jig. Nie wiem, próbujemy. To ostatni raz z łodzi w tym roku. Będzie jak będzie. Dzień świra. Kaszub znowu zwariował. Cóż poczynić. Bawimy się. Na razie. Pięknie. Śnieżnie. Tylko ryb i brań nie widać. Czyli standardowo. <laughs> Pięknie, pięknie. Słuchajcie, dzisiaj największy. <laughs> Taki. Taki okoń. Ale okoń. Jest. Przy okazji wczoraj zrobiłem sobie taki pacik, patencik. Yy, mocowanie przetwornika echosondy. Jak widzicie, do relinga, do knagi, gdziekolwiek, podobno z boku mamy lepszy, czystszy sygnał niż bez zakłóceń od silnika. Yy, ale z myślą o nowej łódce, którą zaprezentuję wkrótce. Na przyszły rok i pomysły z nią związane. No, mam nadzieję, że ten uchwyt przypasi też do pontonu. Może się wiosła chwycę po prostu. Homemade, zrobiony przeze mnie. No jedynie ta, ten zacisk klamerka chińska. <laughs> Ale działa. Very good. Regulacja, jak widzicie, bok, można kąt odchylać na szczęce.
Yy, od łodzi. Obserwować jakby dalej oddalone tereny od, od burty. No i góra, dół, wiadomo, zanurzenie. Jest trochę długi. Zobaczymy, nie wiem jak na, na nowej łódce, jaka długość będzie potrzebna. Później najwyżej się skróci do właściwego wymiaru. Lepiej mieć zapas i mieć z czego uciąć, niż martwić, że jest za krótkie. Na razie. A tak przy okazji zapomniałem dodać. Jak wiecie, trochę przynęt tutaj próbowałem dzisiaj znaleźć i znowu okoń, zwłaszcza o tej porze roku, zaskakuje wybrednością. Ostatni raz, już nie wiem kiedy to było, z miesiąc temu, sprawdziła się tanta i tylko na tantę brały. Dzisiaj przejechałem wiele, wiele, wiele yy, przynęt. I co? A taki oto raczek. Raczek, tylko i tylko raczek. Po prostu okonie to zabijają. <laughs> Ale wymagające są przez to. Trzeba się nakombinować i znaleźć właściwą przynętę na dany dzień. Dzisiaj to był raczek. Co my tu mamy? Cisza, cisza. Jakby pogoda jest piękna. Jak na tą porę roku oczywiście. Nie ma wiatru, to najważniejsze. Słuchajcie, powoli wracam. Musiałem wymienić baterię. Eee, jakiś sukces jest. Cztery okonie wpadły. Nie za duże. Za chwilę pokażę może. Eee, na koniec pokażę największego w sumie, bo nie ma się czym chwalić. Ale cztery. Jak na te warunki. Nie można narzekać. Jest super. Target osiągnięty. Target osiągnięty. No i co? Do zobaczenia na następnych łowach.